Witaj, Emi! Co tam u ciebie słychać? Jak się czujesz?
A teraz już dobrze.
Moja droga, dlaczego ty zdecydowałaś się wyjść z willi miłości? Dlaczego odebrałaś sobie szansę poznania jakiegoś innego kawalera i się zakochania?
To znaczy tak, ja dałam sobie szansę, poznałam dwóch kawalerów, no i niestety się zawiodłam i stwierdziłam, że wolę wyjść z głową podniesioną do góry, niż po prostu być, nie wiem, niewybrana albo, albo bawić się w jakieś gierki.
Dobra, a co sądzisz o przekonywaniach dziewczyn? Dlaczego cię nie przekonały?
Jakie przekonanie?
No wiesz, mówiły, żebyś została, żebyś nie wariowała.
E, po prostu stwierdziłam, że to będzie dla mnie najlepsze, em, że, że po prostu wyjdę z tego tak, jak ja bym chciała, a, a nie tak, jakby, jakby mi ktoś miał dyktować jakieś warunki. Po prostu. Podjęłam.
Wow, ostra dziewczyna, moja droga.
Tak.
I twoje wyjście też było bardzo ostre, bo ty pokazałaś środkowy palec. Do kogo to było?
To było w kierunku Adriana.
I co ty chciałaś mu tym powiedzieć?
Uznałam, uznałam, że skoro on zachował się jak cham, to ja odbijam piłeczkę w jego stronę.
No dobra, on zachował się jak cham. Co konkretnie masz na myśli? Które zachowanie twoim zdaniem było chamowate?
Um, samo w sobie to przekonywanie mnie, że chce iść w moją stronę, że chce być ze mną w parze, że chce spróbować, że zapomniał już o Wice. Um, później po randce nagle w ogóle kamienna twarz, tak jakbyśmy wrócili z dwóch różnych randek, jakbyśmy w ogóle nie byli na tej samej randce. A później nagle zmiana zdania, on chce jednak poznać Nicole, gdzie nawet na speed datingu powtarzał, że, że on jest ze mną w parze i że chciałby, żeby to tak zostało i że chciałby iść w moją stronę. Więc wydaje mi się, że już to zachowanie samo w sobie no, nie było do końca fair.
Moja droga, a co sądzisz o tym, że on chciał iść w stronę Nicole, ale wybrał ciebie?
Ja uważam, że to jest totalnie, totalna głupota po prostu. Ja uważam, że skoro chciał iść w stronę Nicole, to mógł ją po prostu wybrać, a, a nie bawić się w jakieś jakieś ratowanie mnie czy coś takiego, nie wiem, co on miał w głowie wtedy. No ale ja to po prostu zrozumiałam tak, że on nie chciał, żebym ja odpadła i chciał mi dać szansę na poznanie kogoś nowego, dlatego mnie wybrał, a nie Nicole.
A jak się czułaś, jak on w kręgu ognia ci mówił, że jednak no, nic z tego nie będzie?
Więc
Wolałabyś, żeby to było w takiej bardziej intymnej atmosferze, czy, czy, czy jak?
zdecydowanie. Ja czułam się wtedy okropnie, zwłaszcza dlatego, że on miał cały dzień na to, żeby mi to powiedzieć, a nie powiedział. I dopiero powiedział to w kręgu ognia przy wszystkich, kiedy w ogóle mnie wybrał, więc to było już totalnie bez sensu.
Można powiedzieć, że trochę no, upokorzył cię. No, nie bójmy się tych słów.
Tak, tak. Ja też tak uważam, że, że mnie upokorzył i stwierdziłam, że no ja się w takie rzeczy nie bawię i po prostu temu panu powiedziałam do widzenia.
To jaką osobą teraz w twoich oczach jest ten pan? Co ty sobie o nim myślisz?
E, Ja przez większość um, czasu w programie uważałam, że to jest człowiek szczery, um, taki prawdziwy, że mówi to, um, o czym myśli wprost, a jednak okazało się, że nie do końca jest taką osobą, na którą się kreował. I właśnie ta sytuacja pokazała to.
Czyli kłamczuszek.
Tak, wydaje mi się, że to jest po prostu kłamczuszek pod przykrywką, e, jakąś swoją przykrywką.
<laughs>
On ma po prostu, zakłada jakieś maski. <laughs>
Adrian teraz chce budować relację z Nicole. Jak ty to widzisz? Jak, co ci mówi twoja kobieca intuicja?
Moja kobieca intuicja podpowiada mi, że chleba z tej mąki nie będzie. <laughs>
O, no i super, elegancko. Takie odpowiedzi ja lubię. Czy twoim zdaniem Dan miał jakiś wpływ na Adriana, że wasza relacja tak się potoczyła?
Wydaje mi się, że właśnie ta decyzja, że chcę jednak poznać Nicole, była trochę pod wpływem tego, co Dan sobie myśli, tego, jak on się może czuć, bo na randce powiedzieliśmy sobie, że, że chcemy iść w swoją stronę i że nie patrzymy na to, co było, co było wcześniej, a w kręgu ognia powiedział mi, że ja nie mam, że ja mam historię, a że Nicole nie ma historii. I to już w ogóle było dla mnie totalnie nie, nie do pomyślenia i nie wiedziałam, o czym on w ogóle do mnie mówi, więc yy, wydaje mi się, że tak, że miał na pewno bardzo duży wpływ Dan na Adriana, yy, że taką właśnie decyzję podjął.
A co ty w ogóle sądzisz o tej męskiej solidarności? Bo oni często nazywali to męską solidarnością, że on nie powinien się tam z tobą parować, no bo kiedyś był z Danem, a on jest przyjacielem jego i przyjaźń jest dla nich ważniejsza. Co ty o tym sądzisz jako ta poszkodowana na tym wszystkim?
Hmm, ja uważam, że mm, ja uważam, że z, z uczuciami nie ma co walczyć. Że jeśli chcesz y, iść w kierunku czyjejś osoby, to nieważne jest to, y, z kim on wcześniej był, jaką miał wcześniej historię. Y, ja uważam, że po prostu trzeba się kierować tym, co się czuje, a nie patrzeć na to, co ktoś tam ma inny do powiedzenia.
No i też pamiętajmy o tym, że to jest Love Island, wyspa miłości, a nie wyspa przyjaźni. I idzie tam się poznawać miłość i tak jakby, no kurde, to jest normalne, że raz się jest z tą osobą, później z tamtą osobą, bo wy się poznajecie, więc tutaj ta zasada, no nie ma racji bytu w moim odczuciu.
Dokładnie, też tak uważam. Wydaje mi się, że ogólnie na miano przyjaciela trzeba sobie zasłużyć, bo owszem, tutaj z tymi ludźmi naprawdę tworzy się głębokie relacje dużo szybciej niż w normalnym życiu, ale jednak e, uważam, że przyjaciel to jest e, ktoś, na kim można polegać, e, ktoś, kto cię nigdy nie zawiódł i tutaj to jest bez sensu takie nazywanie się przyjaciółmi.
Powiedziałaś, że nie będzie mąki z... Czekaj, jak ty to powiedziałaś? Że, że nie będzie chleba, <laughs> że nie będzie chleba z Adriana i Nicole, a czy twoim zdaniem będzie chleb z przyjaźni Adrian Dan?
Chyba tak.
Jak ty to widzisz? Jak tam po raz kolejny twoja kobieca intuicja? Co ci mówi?
Nie, wydaje mi się, że to też, że ta ich przyjaźń tak jak szybko się zaczęła, tak szybko się skończy.
Hmm? A co może ich poróżnić?
Um, co może ich poróżnić? Wydaje mi się, że, mm, że oni nie byli w stosunku do siebie szczerzy. I Dan wobec Adriana, i Adrian wobec Dana, więc y, wydaje mi się, że, że właśnie to może ich poróżnić.
To...
Że, że jednak jak się jest, jak się nazywa kogoś swoim przyjacielem, no to się jest wobec niego szczerym, a wydaje mi się, że Adrian nie był do końca szczery wobec Dana.
No, no, no. No właśnie Adrian miał trochę problem ze szczerością, bo jak wróciliście z randki, to wasze wersje totalnie się różniły. Ty byłaś szaleńczo szczęśliwa, a on był taki smutny. Co ci to mówiło? Co ten smutek na jego twarzy ci mówił? Czy miałaś takie przeczucie, że o kurde, coś jest nie tak?
E, tak, ja jak tylko otworzyliśmy drzwi do willi, to wiedziałam, że to jest kolejna maska założona przez Adriana właśnie po to, żeby się uchronić przed mm, wzrokiem Dana i przed, przed tym, co on sobie może pomyśleć.
Hmm?
Że Jezu, on wróci przecież szczęśliwy z randki ze mną, jak to? On musi wrócić smutny, więc ja od razu wiedziałam, że, że to jest właśnie założona maska po to, żeby Dan nie miał do niego żadnego problemu.
Zostawmy tego Adriana w spokoju, chodźmy do Dana, bo to też fragment twojej historii. Moja droga, czy żałujesz trochę tego rozstania?
Z perspektywy czasu?
Nie, nie, nie powiedziałabym, że żałuję rozstania, bo ym, właśnie dzięki temu ja zdałam sobie sprawę, że kurde, w końcu wiem, czego chcę i, i zauważam to, czego ja nie chcę. I właśnie Dan ym, oczywiście miał w sobie też takie cechy, które y, ja chciałam, lubiłam w nim, ale y, miał dużo takich czerwonych flag, które mi się nie spodobały i, i właśnie przez to zakończyłam tą relację i jestem z tego dumna.
Mhm. A co było największą czerwoną flagą?
Największą czerwoną flagą u Dana um, wydaje mi się, że, że wydaje mi się, że największą czerwoną flagą u Dana było to, że cały czas um, powtarzał, że, o, że on ma trzydzieści lat, że ja jestem małolatką, a mimo wszystko to on pierwszy powiedział mi, że mnie kocha, co uważam, że w tym czasie, w którym my byliśmy, nie powinno mieć miejsca.
No właśnie, to kocham cię, takie szybkie wyznanie uczuć. Jak ty się wtedy poczułaś?
Wtedy y, mnie zamurowało.
No.
Ja y, z jednej strony się ucieszyłam w tych pierwszych momentach, jak to usłyszałam. Mówię, Jezu, ktoś mi to powiedział i to tak naprawdę.
Mhm.
A później z czasem sobie zaczęłam myśleć, kurde, ale coś jest nie tak przecież. Przecież tak szybko nie można powiedzieć kocham cię. I zaczęłam się nad tym ostro zastanawiać. No i doszłam do wniosku, że, że, ja, że ja nie czuję tego.
Mhm, okej, w ten sposób. A po programie będziesz chciała podbić jeszcze do Dana, żeby na takich neutralnych y, warunkach i neutralnym gruncie coś zacząć budować, pomijając te czerwone flagi, czy już to jest etap zamknięty, etap miłosny zamknięty, może jedynie jakiś inny?
Wydaje mi się, że etap miłosny jest y, zamknięty.
Mhm.
Wiadomo, y, życie pisze różne scenariusze, więc nie mogę niczego przewidzieć, e, ale, ale na pewno jakiś kontakt y, po programie chciałabym z nim nawiązać, ale tak właśnie na, na, na neutralnych y, stosunkach i w przyjaznej atmosferze.
Mnie bardzo zastanawia, co czuje dziewczyna, gdy chłopak mówi non-stop, że chciałby iść z nią do kryjówki. I sugeruje, że chodzi mu o jedno.
No właśnie, o tym y, też y, powtarzałam cały czas, że y, moim pro- problemem takim egzystencjalnym jest to, że faceci patrzą na mnie jak na obiekt seksualny, y, a ja przecież jestem fajna, jestem zabawna, y, jestem, jestem po prostu dobrą dziewczyną do tańca i do różańca, <laughs> jak to się mówi.
<laughs>
No a faceci patrzą na mnie jak po prostu na obiekt seksualny i bardzo mnie to denerwuje. Czuję się z tym okropnie.
Czyli rozumiem, że denerwowało cię to i trochę odsuwało cię od Dana, jak on mówił o tej kryjówce i nawet jeżeli to było w formie żartu, to ten żart no, nie powodował, że się śmiałaś.
Tak, zdecydowanie. Jego żarty w ogóle żaden mnie nie śmieszył.
<laughs> To Emi, tak kończąc naszą e, rozmowę, co teraz? Wracasz do Polski i co dalej?
Wracam do Polski i wracam na salę taneczną.
Okej, czyli musisz wytańczyć wszystko. Wszystkie emocje musisz sobie wytańczyć.
Tak. Żeby tańczyć. Mam przygotowania do turnieju, więc, więc trzymajcie kciuki za mnie, za całą moją, za całą moją drużynę taneczną, taką rodzinkę też małą.
Trzymamy.
No i, i na razie takie plany. Wracam też na salę moją taneczną, ale tą drugą, do pracy, do moich dzieciaczków.
Mhm.
I, i na razie jest taki plan.
Czyli praca, praca, o miłości nic nie wspominasz, czyli dajesz na luz.
Tak, z miłością na razie daję na luz, ale wiadomo, moja droga się nie skończyła, to znaczy miłosna droga się nie
No domyślam się, że całe życie sama nie będziesz.
<laughs> No chyba że tak się życie potoczy, że zostanę sama z kotami. Tak też może.
Nie, moja droga, wierzę w to, że, że uda ci się, że wszystko będzie w porządku.
Tak. Ja czekam na tego właściwego po prostu.
Tu go nie było, tu go nie było. Znaczy może i był Adrian, ale no później się okazało, że no nie ten adres.
Ale właśnie wydaje mi się, że dobrze, że, że tak szybko.
No ja żałuję, bo ja lubiłem sobie, wiesz, spędzać wieczory razem z tobą. Byłaś bardzo ważnym elementem tego programu. No ja mega żałuję, że ciebie już nie będzie, no ale twoja decyzja, nie ma co z nią dyskutować.
Tak, ja też będę tęsknić na pewno za tymi ludźmi, za tym, co się tam działo, ale na pewno po programie się spikniemy wszyscy i gdzieś tam jeszcze nas będziecie mogli zobaczyć na, na socialach.
Cieszymy się. Wszystkiego dobrego, Emi. Trzymaj się i tam pięknie sobie tańcz.
Dziękuję bardzo.
Dzięki, kochana.
Pa, pa.
Pa.